Rycerze to nagrody przyznawane za najlepsze osiągnięcia w dziedzinie sportu i kultury w Więcborku. W tym roku statuetki trafiły do 8 laureatów. W dziedzinie kultury za pracę artystyczną uhonorowano m.in. Ewę Stołowską-Piątek, która poprzez projekty filmowe pokazuje mieszkańców gminy w kadrach swoich dokumentalnych filmów. Jeden z nich opowiada historię żeglarza Witolda Kantaka, który opłynął przylądek Horn. Film został zrealizowany w ramach projektu Montaż Pokoleń, w którym uczestniczyły osoby w różnym wieku.
A propozycji było kilkanaście. Były to postacie fikcyjne i postacie takie dla filmu dokumentalnego. To po prostu zaprosiliśmy pana Kantaka i zadaliśmy mu kilka pytań. Okazało się, że jest osobą magnetyczną. Nie tylko ze względu na jego osiągnięcia, ale też na to, jakim jest człowiekiem. Wspaniałym, ciepłym.
Kapituła dostrzegła Sandrę Pasiekę i Artura Kozyrę, którzy od lat zawodowo zajmują się tańcem towarzyskim. Para na wielu zawodach zdobywa nagrody w tańcu towarzyskim i sportowym. Tancerze są również instruktorami. Dzięki swej pasji postanowili szkolić młodzież w tym zakresie, powołując szkołę tańca. Młodzież popularyzuje w ten sposób m.in. taniec latynoamerykański i zachęca rówieśników do ciekawego zajęcia.
Myślę, że z roku na rok rośnie to, tym bardziej w takich mniejszych miejscowościach, jakim jest Więcbork niewątpliwie. Na początku było to raptem 8 osób, dzisiaj jest ich dużo więcej. No, brakuje oczywiście chłopców do tańca, natomiast przybywa ich z roku na rok, jest tego coraz więcej. Widzę, że zaszczepia się w nich ten taniec, więc no, liczymy, że będą się dobrze tym bawić.
Za osiągnięcia sportowe władze miasta nagrodziły statuetką rycerza Mikołaja Paterka. Chociaż sportowiec uprawia kilka dyscyplin, to najlepsze osiągnięcia zdobywa w podnoszeniu ciężarów, gdzie na ogólnopolskich zawodach wielokrotnie stawał na pierwszym miejscu. Reprezentował także Polskę w Izraelu na Mistrzostwach Europy Młodzików do lat 15.
Myślę, że to jest dla mnie bardzo duże wyróżnienie, że mogłem tutaj w mojej rodzinnej miejscowości odebrać tą nagrodę i to mnie jeszcze bardziej motywuje do działania, żeby nie na 100, a na 200% trenować, żeby w przyszłym roku być może znowu się tutaj pojawić.
Nagrody motywują do dalszej pracy, dlatego władze miasta zamierzają co roku dostrzegać najbardziej aktywnych mieszkańców gminy.